Cześć kochani, witam Was na moim kanale Tusz pod Okiem. Dzisiaj stworzę swój pierwszy film, pierwszy tutorial, w którym pokażę Wam, jak maluję się na co dzień. Postaram się sprzedać Wam parę trików, parę tipów. E, bardzo liczę na Wasz e, odzew, na Wasz feedback. Jest to mój pierwszy film, więc e, każda opinia, każda podpowiedź będzie dla mnie bardzo ważna. Zostawiajcie je w komentarzach. Oczywiście subskrybujcie i klikajcie dzwoneczek, jeśli chcecie dostawać powiadomienia o kolejnych filmach. Jeśli chcecie zobaczyć, jak wygląda cały proces, to zapraszam Was do dalszej części filmu. Dzisiaj zmieszam z sobą dwa podkłady. Są to kremy B B z Bourjois Healthy Mix w odcieniach zero dwa Medium i zero jeden Light. Zmieszam je ze sobą po kropelce i nałożę gąbeczką. Nakładam w najbardziej strategiczne miejsca, czyli czoło, nos, policzki, broda, a resztę wyciągam do brzegów. Podkład wklepujemy, nie rozmazujemy tutaj, gdzie są pory, nie rozciągamy, ponieważ w ten sposób podkreślimy widoczność porów. W tych miejscach tutaj wklepujemy. Rozcierać możecie dopiero jak zostawi Wam resztkę tutaj przy uszach, przy żuchwie. Tutaj można sobie pozwolić na taki ruch, ale w części centralnej e, omijałabym go. Nie zalecałabym Wam. Tak samo czoło, pamiętajcie, by y, dojechać y, totalnie taką resztką podkładu do włosów i troszeczkę po tych małych włoskach tym podkładem przyjechać, by y, ujednolicił kolor waszej skóry. Ok, podkład już mamy i teraz na scenę wjeżdża mm, korektor Instant Anti-Age z Maybelline. Mój jest w odcieniu zero sześć Neutralizer. I biorę ilość wielkości główki od szpilki. Biorę na palec, rozkładam porówno między palce i zaczynam od miejsc najbardziej zacienionych, czyli tutaj u mnie w kącikach wewnętrznych. I zjeżdżam troszkę na dół i rozprowadzam do boków zewnętrznych. Tak samo nałożę go sobie jeszcze troszkę na powiekę ruchomą. Będzie to moja baza pod makijaż oraz w ten sposób jeszcze dodatkowo przykryję sobie żyłki i cienie, które widać.
Pamiętajcie, by nie wklepywać korektora pod oczami za mocno, ponieważ w ten sposób zabierzecie sobie krycie, to znaczy gąbeczka wsiąknie większą ilość korektora i zabierzecie sobie wkrycie. Starajcie się to robić w miarę delikatnie. Ja dzisiaj użyję pudru z Wibo Fixing Powder. Używam go codziennie, no już od, od roku, to już chyba moje drugie albo trzecie opakowanie. Biorę małą ilość, strzepuję. Pod oko zawsze nakładamy małą ilość e, produktów, zwłaszcza pudru, ponieważ jest to bardzo delikatna okolica i bardzo łatwo ją przesuszyć i obciążyć. I nakładamy ten puder ruchami wklepującymi bardzo delikatnie. Tym mniejszym pędzlem jeszcze pudruję okolice wokół, wokół nosa, zwłaszcza skrzydełka nosowe, ponieważ tam puder lubi mi się najbardziej zbierać. Więc tutaj muszę najdokładniej go zagruntować, tak samo broda i okolica wokół ust. A resztę twarzy omiotę dużym pędzlem i będzie to pędzel z Rossmanna For Beauty, zwykły standardowy pędzel, który dostaniecie w każdym Rossmannie. Ok, teraz przechodzimy do brwi i ja brwi zrobię swoją już zdezelowaną kasetką z Catrice. Jest to Duo Eyebrow Kit. No i tutaj widać, że już ten jaśniejszy jest mocno zużyty. I tego jaśniejszego będę dzisiaj używać i użyję też pędzelka, który jest w zestawie. Jest bardzo praktyczny. Pamiętajcie, że jeśli chcecie uzyskać bardzo delikatny efekt podkreślenia brwi, to zawsze używajcie jaśniejszego brązu niż Wam się wydaje, że jest dla Was. Zobaczycie, że i tak będzie wyglądał dość ciemno na brwiach. I zawsze wykonujcie bardzo delikatne ruchy, nie, przy, nie przyciskajcie pędzelka za mocno do brwi, ponieważ zostanie zbyt dużo produktu na brwiach i będą one, będą one zbyt ciemne. A posługując się takim jasnym brązowym cieniem, podkreślicie je sobie ładnie, ale nie będzie to efekt przerysowany. Teraz druga strona. Dobra, brwi mamy gotowe. I teraz przechodzimy do oczu.
Ja w swoim codziennym makijażu e, zawsze staram się podkreślać ten tutaj łuk pod brwią, by oczy wydawały się e, odrobinę większe, jakby po prostu były bardziej widoczne, i zawsze staram się używać do tego jakiegoś brązowego, w miarę neutralnego cienia. Dzisiaj użyję e, tego cienia Amaranth z paletki z miyo makeup we współpracy z Beauty Fun Tricks. Biorę odrobinę na pędzelek, strzepuję nadmiar. Jest to pędzelek z Glam Brush o sto osiem. I zaczynam od zewnętrznego kącika, ponieważ chcę, by w tym miejscu znajdowało się największe skupienie koloru. Odrobinę na drugie oko, strzepujemy nadmiar. Jedziemy drugą powiekę. Rozcieram wszystkie granice. Ok. Teraz wezmę mniejszy pędzelek i nałożę sobie odrobinę brązu na dolną powiekę, ale dosłownie odrobinkę, by ją tylko e, delikatnie zaznaczyć. Biorę ten sam cień, mniejszy pędzelek, jest to pędzelek z Boho Beauty dwieście trzydzieści pięć i nakładam na dolną powiekę. A teraz przechodzimy do gwoździa programu, czyli e, do cienia w tubce z Semilaca. Jest to tak zwany Eyeshadow Glitter Cream, cień do powiek w odcieniu Pink Gold. Ja tego cienia używam od, no, od pół roku, całe wakacje, całą wiosnę, teraz też go używam. I śmiało go mogę polecić wszystkim dziewczynom z tłustą powieką, z powieką, na której cienie się rolują. Ja mam jeszcze ten cień w kremie z Maybelline. Ten słynny cień, który jest po prostu betonem, jeśli chodzi o trwałość. I ten cień z Maybelline po całym dniu lubi mi się tutaj, lubi mi tutaj wchodzić w, e, w te zmarszczki, lubi się tutaj e, kumulować. A ten nie, ten to jest po prostu mur beton, nic Wam się nie będzie zwijać, nic Wam się nie będzie rolować. Tak jak będzie wyglądał ładnie rano, tak będzie ładnie wyglądał wieczorem. I dodatkowym plusem tego cienia jest to, że go nie czuć na powiece, nie przesusza jej, nie obciąża, nic Was nie szczypie, nic Was nie swędzi. Także z czystym sumieniem mogę go Wam polecić, plus ogromny plus, robi mega efekt na powiece. Ja go sobie zawsze wyciskam na paluszek. No to jest malutka główka od szpilki. I nakładam na powiekę palcem. I z nim trzeba pracować bardzo szybko, ponieważ on bardzo szybko zastyga.
Nakładam go na całą powiekę. Teraz biorę w łapki hmm, taki spłaszczony pędzelek i nim będę sobie zaznaczać wewnętrzną, wewnętrzny kącik. Jest to Hakuro już zmazane H siedemdziesiąt dziewięć. I biorę ten, ten cień z paletki, który się nazywa Holly. Nakładam go na czubeczek i na kącik wewnętrzny. Ten krok w makijażu jest moim ulubionym. Zawsze staram się o nim pamiętać, nawet jeśli mam tylko wytuszowane rzęsy, to zawsze staram się nałożyć jakiś jasny, lekko rozświetlający cień w kącik oka. Teraz będę malować kreskę i wezmę sobie ten czarny cień z paletki z Miyo. Strzepuję nadmiar, ponieważ ten cień jest bardzo mocny. I przechodzę do rysowania kreski. Dobra, jedna kreska gotowa. Teraz drugie oko. Teraz przyciemnię sobie jeszcze linię rzęs. Nie lubię efektu, kiedy wytuszuję sobie porządnie rzęsy, a z między rzęs prześwituje taka jasna, jasna skóra. Zawsze staram się tą przestrzeń między rzęsami wypełnić, czarny, wypełniać czarnym cieniem. I dzisiaj też to zrobię. Cienie mam już nałożone i teraz przejdę do wytuszowania rzęs. I zrobię to moim kultowym tuszem do rzęs z Eveline Volumix Fiberlast. Najlepszy tusz, najlepsza szczoteczka, bardzo ciemny. I twarz wykonturuję um, setem z Golden Rose Contour Powder Kit. I jest to jak do tej pory najlepszy kosmetyk, jaki miałam do konturowania twarzy. Najlepszy, najlepszy, z jakim miałam styczność. Bardzo łatwy w pracy, nie robi plam, nie nakłada się go zbyt dużo. I ja robię tak, że nie trę, tylko stempluję w tym, w ten sposób.
Nie ścieracie sobie podkładu i nie ścieracie sobie krycia. Dopiero na koniec bardzo delikatnie można sobie zbudować taką delikatną chmurkę. Oczywiście przy uchu pamiętamy, bo dojechać do ucha, by to było spójne. Odrobinę na żuchwę, żeby dodać makijażowi mm, trójwymiarowości. Teraz czas na rozświetlacz. Jest to Bourjois Sorbet. Jest bardzo delikatny, bardzo ciężko sobie zrobić z nim e, krzywdę. I nakładamy na najwyższą część, na kość, trochę do góry. Teraz zostały nam na koniec usta. I ja do pracy nakładam taką dość um, pomadkę w, w takim lekko bardziej intensywnym kolorze ust niż moje. Niż moje. Ja używam pomadki z Miss Sporty, jest to numer sto dwa, Funny Mouth. I tak prezentuje się gotowy makijaż dzienny. Mój makijaż dzienny. Wydaje mi się, że jest w miarę delikatny, a ta kreska fajnie podkreśla linię oka, nie jest zbyt ciężka, nie obciąża oka. Ja się bardzo dobrze czuję w takich kreskach. No, to by było na tyle.